Zatrzymajmy się na chwilę. Połóżmy prawą dłoń na sercu i przez sześćdziesiąt sekund wybijajmy wspólnie jego rytm. To zryw wolnych serc. Serc wolnych od uzależnień, przemocy i obojętności na drugiego człowieka. Serc pięknych i zdrowych, w trosce o zdrowie fizyczne i społeczne. Serc silnych i pomocnych innym. Serc pokoleń. Serc ludzi, którzy mogą różnić się od siebie, ale potrafią działać wspólnie, by chronić dzieci i młodzież przed uzależnieniami i przemocą. Tylko sześćdziesiąt sekund. Tak niewiele, a znaczyć będzie tak bardzo dużo.
W głębinach źrenic w skwar południa niosę pamięci żar za majem, który gwiazdami park wyludniał i tylko dla nas grał nam grajek. I tylko dla nas, bo dla kogo szumiały wierzby jak nam w głowie. Szumiała miłość serca, błogość, co z dobrym losem była w zmowie. I tylko dla nas, bo dla kogo rozświetlał księżyc wiarę senną, rozsądek kusząc mleczną drogą, wiedząc, że chcesz ją przebyć ze mną. Nie wracajmy jeszcze na ziemię, nie wracajmy jeszcze na ziemię, w brokacie gwiazd nam do twarzy. Pobujajmy jeszcze w obłokach, pobujajmy jeszcze w obłokach, w obłokach najlepiej się marzy.